Rozmowy, które przedstawiam, prowadzone są bez wcześniej ustalonego scenariusza, a osoba, którą nagrywam, wie o tym. Temat z reguły przychodzi do głowy zaraz na początku rozmowy i nie jest jakby wcześniej ustalany z tą konkretną osobą. Mam nadzieję, że tematy poruszane na tym kanale zainteresują niektórych. Po to są one prowadzone, by pomóc w zrozumieniu niektórych sytuacji życiowych, własnego wnętrza i może dadzą jakąś refleksję, a nawet jeżeli nie, to zawsze coś ciekawego może z tego wypłynąć, może chociażby jakaś myśl. Dziękuję i zapraszam do posłuchania. Dzień dobry, Asiu.
Dzień dobry, Halinko.
No, miło mi, że się ze mną zgodziłaś rozmawiać. Ja Cię tak przedstawię pokrótce. Jesteś psychologiem, astrologiem, numerologiem, tarocistką. No i masz ogólnie do, dużą wiedzę na różne tematy. I tak fajnie by było powymieniać te poglądy, jakie mamy, czy z jakimi się spotykamy, no żeby ludzie sobie mogli troszkę tam po swojemu pewne sprawy przemyśleć. I wiesz co, tak wpadł mi taki, no zanim tutaj do ciebie zadzwoniłam, taki, taka myśl przeszło, przyszła mi, że na przykład w rodzinach, no nie tylko w rodzinach, ale w ogóle takim bliskim, bliskich relacjach międzyludzkich bywa tak często, że ludzie mają różne poglądy. Takie wiesz, jeden ma w tą stronę, drugi w tamtą. I jak to wszystko y, można po- pogodzić, żeby się ludzie nie skłócili, żeby nie, nie było takich agresywnych relacji ani reakcji, tylko żebyśmy po prostu w zgodzie sobie żyli. Co ty na to? <laughs>
Hmm, No wiesz co, trudny temat. Trudny temat i, i to jeszcze y, temat, który i mnie również dotyczy, tak? Bo y, no, no niestety brakuje, y, brakuje ludziom tolerancji, tak?
Mhm.
I brakuje ludziom y, takiego mm, dania wolności poglądów innym.
Mhm. Mhm.
Y, Na ogół y, No, chcemy, żeby inni myśleli tak jak my.
No.
Wręcz jest taka tendencja u ludzi, że
Mhm. Że on tylko jedyny prawdę mówi.
no, że jest jedyny pra- tak, że jedyny prawdę mówi, ale jest jeszcze inna tendencja, tendencja taka do jakby postrzegania innych ludzi, że są tacy sami jak my, czyli myślą tak samo jak my.
Mhm. Mhm.
I w momencie, jeżeli e, stykamy się z sytuacją, że e, no, ktoś jednak ma inny pogląd, no to e, po prostu budzi się jakaś taka ym, y, opozycja w tym momencie, tak? Taka niezgoda na to.
Tak.
E, No jednocześnie no trochę jest to też takie szokujące, no bo y, podświadomie no ludzie myślą, że, że ten drugi też ma takie same poglądy, tak samo myśli, takie same mam podejście do, do życia, tak?
Mhm.
A tu się okazuje, że, że nie, tak? No i cóż, no tak, no podstawowa sprawa to tolerancja, <laughs> ale tej tolerancji brakuje, no tak.
To, no właśnie z tym jest. No, a też można po prostu zwyczajnie tak sobie, wiesz, y, ja tutaj obserwuję swoje terytorium, no gdzie na przykład, no ja mam, e, powiedzmy poglądy takie e, bardzo, można powiedzieć, e, swobodne w sensie takim, że no tak otwarta jestem na, e, na wszystko właściwie, znaczy na dobro oczywiście, związane z miłością i tak dalej. A no, a ludzie są, e, wiesz, jakby k- po- podchodzący do tego podejrzliwie i tak, no wtedy, no, wiesz, tak sobie e, nieraz y, słucham i myślę sobie, że y, no bo cza- czasami, wiesz, trzeba wyrazić tylko krótko swoje zdanie i jakby nie dyskutować też, prawda? Ale też uznać czyjeś, że tak każdy może po prostu sobie myśleć, jak sobie myśli, czyli ma wolną wolę s- w tym względzie, prawda? No to jest jakby jedna wersja, no. <chuckles>
No tak, tak, yy, tak, no ale wiesz, no to jest dla niektórych ludzi trudne do zrobienia. Ja się y, nawet niedawno się zetknęłam z taką sytuacją <clears throat>
Mhm.
ym, takiego, ym, takiego konfliktu pomiędzy ym, ludźmi zaszczepionymi i niezaszczepionymi na tą y, ostatnią y, słynną chorobę, tak.
No właśnie temat bieżący, tak. Mhm, mhm.
Y, I, i miałam kontakt z taką znajomą, która, y, która po prostu oddziela, wręcz oddziela y, siebie, tak, y, od takich osób, czyli ona nie chce w ogóle mieć z nimi kontaktu.
U.
Znaczy z tych, ona jest niezaszczepiona, natomiast jeżeli usłyszy, że, że ktoś jest zaszczepiony, to ona od razu zyskuje dystans do tej osoby i no właściwie najchętniej by się już z nią w ogóle nie kontaktowała.
No ale to... Aha. No trochę dziwne podejście.
Sytuacja ją troszkę przymusza do tego, bo no akurat pracuje w handlu, tak, i no nie ma wyboru, no bo przychodzą różni ludzie, no przecież klientów nie będzie pytała, czy, czy był pan zaszczepiony.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. No tak, no trochę dziwne by to było.
Tak, czy się pan zaszczepił, no nie będzie tego o to pytała klientów, no poza tym, no to myślę, żeby mocno straciła też na tym.
Tak. No tak.
<laughs> No więc jakby tutaj sytuacja ją do tego przymusza, że, że musi obsługiwać różnych ludzi.
Mhm.
Natomiast w tych relacjach takich bardziej prywatnych, no rzeczywiście um, bardzo tutaj jest taka nastawiona wręcz um, no wrogo do tych osób, tak? No ja jej tu właśnie byłam po prostu przy sytuacji takiej, gdzie, gdzie miałyśmy, znaczy ona się zapytała osoby, tak, czy, czy się pani szczepiła.
Mhm, mhm.
No, no ta, ta powiedziała, że tak.
Mhm.
I dla niej to było normalne i wiesz, no i nawet jej powiedziała, że ludzie, znaczy ta zaszczepiona osoba, tak, że, że tutaj no ważna jest ta tolerancja i żeby ludzie po prostu dali wolność innym, tak, żeby robili co chcą, co, co uważają, zresztą każdy ma swoją drogę, więc no, no cóż.
Mhm. Mhm. Tak.
No, no ale ona mimo to dosłyszała głównie to, że tamta była, że tamta się zaszczepiła, no i tamta pani, tak, że, że, że się zaszczepiła, że też jej rodzina zaszczepiła się, no i, i w związku z tym już nie ma ochoty z nią się w ogóle kontaktować.
Ale to... No, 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 mów, mów.
Więc no tak, także no niestety dochodzi nawet do takich sytuacji, no wręcz, no bo to jest też jakaś wrogość, prawda, to już, to już jest nawet nie, nie to, że nietolerancja, ale to już jest jakaś wrogość, tak, że no
Tak, tak, do przepracowania. Taka dyskryminacja właściwie, wiesz, no niby, so, niby są różne te, różne tej formy tej dyskryminacji, no jak to się teraz ostatnio bardzo jakoś tak ujawnia, ja wczoraj też słyszałam taki temat, gdzie no mówi się zawsze, że y, no czarnych się dyskryminuje, no nie, że to y, i tak dalej, że to są jakieś tak jakby bia, biali niby dysk- dyskryminują czarnych, a wczoraj słyszałam odwrotną sytuację, gdzie czarni dyskryminują białych i to nie jest to w jakimś kraju tam powiedzmy afrykańskim, tylko w takim normalnym europejskim.
ja, tak, tak,
I, i wiesz, to też czasami tak, e, wiesz, jest według tych przepisów, czy tam różnych e, tych norm, którzy, które są narzucane, że ludzie trochę przesadzają jak, albo w jedną, albo w drugą stronę. Jakby tematy są poruszane, y, bardzo wyolbrzymiane i jakaś tam grupa ludzi, takich czy siakich, tak jakby na przykład tutaj tych szczepionych czy nieszczepionych, czy tych białych, czy tych czarnych, Tworzą sobie jakieś tam swoje, y, wiesz, y, poczucie takiej, czują się bardziej bezpiecznie czy bardziej pewnie i jakby y, patrzą na innych z góry, co właśnie no jakby pokazuje, gdzie te nasze y, granice należy tworzyć i co, i co właściwie y, zrobić z, z tym wszystkim, że, żeby nie wyolbrzymiać tego wszystkiego, żeby ludzie rzeczywiście czuli y, się bezpieczni, czy w tym towarzystwie, czy w tym towarzystwie. Y, No to tak właściwie to powinno się y, pokazywać bardziej tę tą miłość, że nie człowieka y, rozróżnia kolor skóry czy szczepionka, tylko to, czy jest dla kogoś życzliwy, czy nieżyczliwy. To raczej to w tą stronę powinno pójść, a ludziom się troszeczkę to jakby to jest za, za trudne wydaje i tworzą sobie takie różne pomysły na to, by to ominąć, by na coś innego jakby spojrzeć i zgonić, no nie? Tak mi się też to tak nasunęło w tej chwili, bo akurat, akurat no takie przemyślenie tu mi się wczoraj pojawiło, że mówię, no spotkałam się, aż byłam zdziwiona, że pierwszy raz z czymś takim, y, no ale się zdarzają takie dziwne sprawy, tak jak ty mówisz nawet, no i, i to wiesz, jak sobie z tym też radzić, bo, y, bo to wiadomo, że y, no, ktoś na przykład ten nieszczepiony, no on się może poczuć urażony na przykład, albo odrzucony, albo w jakiś sposób no gnębiony też, no nie? I, i wiesz, y, no jeżeli to jest taka osoba duchowa, jak na przykład ty, czy tam powiedzmy ja sobie tam y, z tego bym nie zrobiła jakiejś tam mm, wielkiej, wielkiego problemu, no to nie każdy tak też podejdzie, bo takie poczucie własnej wartości w tym momencie też jakby jest y, takie trochę y, ruszane, prawda? I, i to też jakby też jest taka nauka dla człowieka, tego, który tak jest potraktowany, taki sprawdzian właściwie, jak on do tego podchodzi. No to jest, może to i właśnie też potrzebne, no, w tym momencie. Hmm.
Zresztą myślę, że tu wiele aspektów wchodzi w grę tak naprawdę i ym, zauważyłam y, taką tendencję, że ludzie, którzy bardzo y, dbają o swoją wolność, o to, żeby im tej wolności nie, nie zabrać, tak, y, i, i tutaj jakby są bardzo tak nastawieni na to, żeby, żeby zabiegać o to, żeby być wolnym, no niestety nie dają tej wolności innym, tak?
Mhm. Przestają być wolni. Tak, tak.
To jest taka po prostu, jest taka opozycyj-, opozycyjność, no.
No.
Jak wiadomo, wszystko jest dualne na tym świecie, tak?
Mm, mhm.
Więc jak jest białe, to jest i czarne, prawda? Więc jakby tutaj w tych, w ludziach niestety też się ujawnia te ich poglądy, w ich poglądach, w ich podejściu do, do życia, do innych ludzi też się to ujawnia właśnie, że no ja tutaj walczę wręcz o to, żeby, żeby być wolnym, natomiast no, potem okazuje się w podejściu do innego człowieka, że nie daje tej wolności drugiemu, tak?
Tak, tak. Mhm. Czyli co zrobić?
Bo uważa, że, że on ma tylko tutaj słuszność, tak?
Zrozum rację.
I on ma rację i, i to jest, to jest w porządku, co on robi, natomiast nie jest w porządku ten, co drugi robi.
Mhm.
Nie ma tej tolerancji, nie ma tej właśnie dania tej wolności drugiemu człowiekowi, żeby on szedł swoją drogą, żeby on dokonywał własnych wyborów.
Mhm. No i i w takim momencie to wiesz co, no tak, no to to jest to jest tak, e, to wiadomo, że to jest prawdą, ale tak sobie pomyślałam, że, y, no w takim momencie, kiedy człowiek, wiesz, styka się z taką sytuacją, no można, m, można zrobić wiele rzeczy, ale na przykład pierwsze, co można jakby zachować spokój, uśmiechnąć się po prostu i jakby nie podziękować, że, y, wiesz, że taka sytuacja zaistniała, bo na przykład dała ci odpowiedź, czy ty się z tego tytułu stresujesz, czy nie, czy jesteś spokojna, czy to cię po prostu nie rusza.
No tak.
No a w drugą stronę to ten, ten człowiek po prostu nadal ma swój problem, no jak to się mówi, bo on się denerwuje mimo wszystko, ten, który ci to mówi, on się denerwuje, bo to nie jest dla niego normalna sprawa i na pewno nie jest, y, no, nie ma tego przepracowanego, czyli no ten spokój i tą tolerancję musi sobie jeszcze trochę, y, no można powiedzieć, poprzepracowywać.
Znaczy wiesz, to, to jest, wiesz, no tutaj trzeba by było zacząć od, od samego początku, tak, no to co mówisz, no to już potrzeba człowieka, który już ma taką, taki wgląd w siebie, tak, po prostu ma, no jest samoświadomy po prostu i zauważa to, co się z nim dzieje, jakie emocje powstają.
Mhm. Dalsza wersja. Mhm, mhm. Tak.
No ale wiesz, no to, no to jest, no nie każdy tak ma, no nie każdy tak ma, dokładnie.
Nie każdy tak ma. No ale to y, wiesz, y, no właśnie po to tak sobie tutaj rozmawiamy, żeby może y, obudzić y, no co niektórych śpiących, żeby właśnie z- zwrócili uwagę na takie w sobie emocje, że te emocje y, różnego rodzaju są prowokowane po to, by każdy sobie spojrzał na swoje życie, na siebie z innej perspektywy. I, że, i taka to jest też prawda, że co kto mówi, to tak naprawdę w większej mierze mówi o sobie, to co, co myśli o innych, też tak samo jest to jakby jego problemem, prawda? I to jest jakby też następny, kolejny temat, który <laughs> możemy poruszyć. A na ten moment, no to myślę, że już sobie tam odpuścimy ten, ten temat i podziękujemy za uwagę. Polecamy oczywiście pewnie uśmiech obydwie. Też myślę, że ty też tak samo myślisz, że, że uśmiech jest najlepszą jakby w tym względzie, no można powiedzieć, sytuacją, jaką człowiek do drugiego wysyła, bo to jest takie zawsze mile, miłe i w odbiorze, i yy, no, w tej, takim reagowaniu. A do ciebie kontakt, yy, do Joanny Rutkiewicz.
Halinko, jeszcze chciałam, poczekaj, przepraszam, jeszcze chciałam dodać, wiesz, zdanie, bo tak, tutaj się zgodzę z tym, że wiesz, jakby ludzie na uśmiech zareagują bardzo też miło, natomiast wiesz, ważne jest też to, żeby się skontaktować z własnymi emocjami, żeby to nie było tak, że my się tu uśmiechamy, a w środku w nas wrze i my po prostu nie chcemy tego zauważyć, bo w tym momencie po prostu upchamy gdzieś do podświadomości to, te emocje, które w rezultacie za jakiś czas mogą nam po prostu ym, jakby dać znać poprzez dolegliwości ciała, tak?
No. Aha. Aha. Mhm. Tak, tak. Nie, nie. Mhm. Dać znać. Mhm. Tak, tak, tak.
Więc tutaj, no, żeby to nie, nie zabrzmiało tak, że trzeba się uśmiechać i nie zauważać tego, co się w nas dzieje, prawda?
Mhm. Nie, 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 nie.
Że jakby, no, no, należy zaopiekować się też sobą i no, zauważać te własne emocje, prawda?
Nie, no to... Tak. Dokładnie tak. Mhm. Tak.
Emocje przychodzą i odchodzą, także tutaj yy, jak się je zauważy, to w pewnym momencie, w pewnym momencie one też miną łagodnie, tak? Natomiast najgorsze jest właśnie takie upchanie gdzieś do podświadomości i no, nie zajęcie się nimi.
Mhm. Przytulić siebie. Przytulić siebie, e, zrozumieć siebie, co w tym momencie człowiek czuł i dlaczego tak czuł i wtedy tak jakby wiesz, no wtedy rzeczywiście to jakby można sobie po prostu puścić. No i jeszcze tak można powiedzieć, jakby zrozumieć drugiego człowieka, że on potrafi tak jak potrafi, nie inaczej, no bo wiadomo, że skoro nie potrafiłby inaczej, to by tego nie powiedział, prawda? No. Chociaż no każdy ma prawo wyrażać swoją, swoje zdanie yy, na różne tematy, no i ta tolerancja byłaby bardzo wskazana dla każdego. No, tak, w granicach oczywiście, jak to się mówi, nie krzywdzenia drugiego. O.
No tak, oczywiście. Oczywiście.
No to dobrze, to w takim razie no, <laughs> kontakt do Joanny Rutkiewicz na koniec filmu, pod filmem właściwie. Zapraszam wszystkich do odsłuchania rozmowy. Halina Metryka. Dziękuję Ci, Asiu.
Dziękuję, Halinko.